Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przecież przygotować wam miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. Znacie drogę, dokąd ja idę. Odezwał się do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem drogą i prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś? Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia, dzisiejsza Ewangelia raz jeszcze wprowadza nas w klimat ostatniej wieczerzy. Słowa Jezusa, które przed chwilą słyszeliśmy, są wypowiedziane właśnie w czasie tamtego ważnego wydarzenia, na kilka godzin przed rozpoczęciem wydarzeń związanych z męką Jezusa.
Tamta atmosfera, samopoczucie i cały ogrom wrażeń doświadczanych przez uczniów bardzo mocno przypomina nasze dzisiejsze położenie. Apostołowie doskonale zdawali sobie sprawę z tego, że wokół Jezusa zaczyna zaciskać się pragnienie pozbycia się Go spośród żyjących, że sieć układów i zależności, którym Jezus był niewygodny, zaczyna coraz bardziej się umacniać, wiodąc do ostatecznego rozwiązania. Apostołowie są pełni lęku, pełni obaw, boją się o swojego mistrza, boją się o jego życie. Boją się także o swoje życie, bo nie potrafią przewidzieć tego, co się wydarzy. Boją się o realizację swoich planów, które przecież zogniskowane były w osobie mistrza z Nazaretu. Boją się, że ich misternie budowany świat za chwilę się zawali, że to wszystko, wokół czego snuli swoje plany i nadzieje, przestanie istnieć. I do tych zalęknionych, przestraszonych serc uczniów Jezus kieruje swoje przesłanie. Niech się nie trwoży serce wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. Jezus w tej dramatycznej godzinie swojego życia, ale też godzinie próby dla uczniów, stara się zwrócić ich uwagę nie na zewnętrzne, niesprzyjające okoliczności, ale na samego siebie. Jakby chciał powiedzieć, aby nie koncentrowali się na tej ciemności, w którą wkraczają, która ich przeraża, przerasta, ale by skoncentrowali się na Nim, aby w wierze w Niego i w tej głębokiej, zażyłej relacji, do której On ich zaprosił, złożyli całą swoją nadzieję, aby zawierzyli Jezusowi bardziej niż temu wszystkiemu, co ich otacza, co wkrótce miało z całą mocą potwierdzić swoją brutalną autentyczność.
Jezus pytany o drogę, którą zmierza, nie wskazuje żadnych gotowych recept, nie tworzy procedur postępowania, nie tworzy gąszczu zawiłych przepisów. Pytany o prawdę, nie odsyła swoich uczniów do żadnych wielkich dzieł teologicznych czy filozoficznych. Pytany o życie, nie każe przywiązywać zbytniej wagi do tego życia, które przecież kończy się fizyczną śmiercią. Co robi Jezus? Mówi swoim uczniom: to ja jestem drogą, to ja jestem prawdą, to ja jestem życiem. W zjednoczeniu z Nim i tylko w zjednoczeniu z Nim możemy odnaleźć prawdę, która nas wyzwala, drogę, która wiedzie nas do Ojca i życie, które napełnia nas radością i które nie kończy się na tym świecie, ale ma walor nieśmiertelności. Bracia i siostry, zobaczmy, że nasze dzisiejsze położenie jest podobne do tamtej sytuacji. My także jesteśmy zalęknieni, przestraszeni, niepewni tego, co się wydarzy. Boimy się o zdrowie i życie swoje i naszych bliskich. W sytuacji epidemii, w której tak niespodziewanie się znaleźliśmy, a w której trwamy już dwa miesiące, jesteśmy postawieni wobec niepewności, wobec sytuacji, która przekreśla naszą pychę, nasze przekonanie, że sami sobie ze wszystkim możemy poradzić, że nasz los jest w naszych rękach i że nasza pomyślność zależy tylko i wyłącznie od nas. Dobrze już wiemy, że tak nie jest. Tym bardziej potrzeba nam tej Jezusowej dobrej nowiny. Pan i do nas kieruje dziś te same słowa. Niech się nie trwoży wasze serce. Wierzcie we mnie, bo ja jestem drogą, prawdą i życiem.
Tylko w zjednoczeniu ze mną możecie odnaleźć drogę wiodącą ku szczęściu, pomimo zewnętrznych, owszem, trudnych, niesprzyjających okoliczności. Oczywiście to dobra nowina nie zniechęca nas do wypełniania słusznych skądinąd przepisów praktycznego rozumu, do wykonywania zaleceń władz sanitarnych, do wykonywania tych wszystkich uciążliwych, powiedzmy sobie szczerze, ale dobrze wiemy, potrzebnych form naszej ostrożności. Ale z drugiej strony Ewangelia dzisiejsza nakłania nas do pewnej odwagi i poczucia bezpieczeństwa, pokładanego nie w naszych zewnętrznych staraniach, ale w naszym duchowym przylgnięciu do Boga. Chcemy dziś odnaleźć drogę naszego życia, prawdę wyzwalającą i życie w obfitości. Chcemy odnaleźć to wszystko, co jest nam potrzebne do pełni życia, do pełni przeżywania naszych dni powszednich. W Jezusie Chrystusie, który nas tu gromadzi, który nas zaprasza nie tylko na tę Eucharystię, ale zaprasza nas do jedności z samym sobą. Chcemy w Nim i w wierze w Niego odnaleźć dom naszego szczęścia. Chcemy ukryć się pod Jego potężnymi skrzydłami i chcemy poczuć się przy Nim bezpiecznie wśród niepewności codziennego życia. Prośmy Pana, szczególnie w czasie tej Eucharystii, aby jeszcze bardziej jednoczył nas ze sobą, aby dawał nam tę pewność wynikającą z wiary, że On zawsze przy nas jest, że jest światłem zdolnym rozproszyć wszelki mrok, że może wnieść w nasze życie, także w tych trudnych, niełatwych chwilach, nową nadzieję, blask swojej miłości i zapewnienie, że nigdy nas nie opuści i zawsze będzie przy nas trwał, aż doprowadzi nas tą drogą, którą sam jest, do naszej ostatecznej mety, do celu naszej życiowej wędrówki, jakim jest niebo, trwanie w obecności Boga na zawsze. Amen.